Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Zbajchu, to jest Tyrants of the Underdark. I jak widzieliście, zajęło mi pięć odcinków, zanim się zorientowałem, że tyły tych kart na Waszych ekranach są niebieskie, a nie fioletowe, takie jak powinny być. Nie wiem dlaczego, ale całkowicie mi się zepsuł balans bieli, który ustawiałem przed odcinkiem i najwyraźniej nie zwróciłem uwagi, że jest zły. Za to przepraszam, teraz widzicie bardziej kolory, które są tutaj na planszy, które są w grze. Tak jak mówię, to jest ciemnofioletowe, a z tego co widziałem na podglądzie w końcu, jak, jak zajrzałem, to było bardzo jasno niebieskie. Pomimo tego, że ustawienia miałem dokładnie te same, co zwykle mam, więc mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. Przepraszam za to, że było słabo. I tyle słowem wstępu. Możemy ruszać z powrotem do podmroku, gdzie jak widzimy trochę się dzieje. Jest trochę jednostek jeszcze do wystawienia, więc to niekoniecznie może być ostatni odcinek, to pewnie będzie przedostatni odcinek. No ale zobaczymy, zobaczymy jak to się potoczy. Niebieski ród, który jest, jak widzicie tutaj, jest też średnio widoczny, ale jest taki ciemniejszy, więc przynajmniej wystaje. I zobaczymy, co oni tu mają. Oni tu mają. Mają House Guarda, który daje im dwa symbole. Mają ogr zombie, który, który mogą suplantować. Wraitha mają, co też jest ciekawe. Tego Myconida Sovereigna i Hezru. Więc standardowo Hezru rozpocznie to. Move an enemy troop, promote the top card of your deck. To zagrane. Oni by chcieli wyrzucić kogoś, najlepiej ze stolicy. I tak zrobią. Przerzucą tego. Zresztą nie mogą przejść przez to chyba. Więc nie mają kogo zrobić move. To inaczej zrobią. Najpierw zagrają Wraitha, żeby położyć szpiega. I położą tego szpiega tutaj. Nie będą korzystać z tej drugiej zdolności. Chociaż będą. Czyli pochłoną tą kartę, żeby zabić jednego trupa. Czyli zabijają jednego. Assassinate robią. Teraz dopiero zagrają Hezru, żeby ruszyć i wyrzucą stąd tutaj jednego.
Następnie standardowo rozdadzą Insane Outcasta i na koniec tury wypromują jedną kartę, którą zagrali. Ogr zombie zastąpi jednego białego w dowolnym miejscu, więc tutaj sobie wejdą na Halls of the Scourged Legion. Też jest zagrane. Teraz jest Noble. Ten Noble da im dwa plus jeden za Menzo, czyli trzy łącznie. Za trzy kupią tego ducha. No i teraz muszą wypromować jakąś kartę, którą zagrali. Wypromują tego Hezru. To dwa dodatkowe punkty, a przynajmniej nie będą musieli w ciemno promować. No i następny Hezru się pojawił w markecie. Dobiorą pięć kart. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I zobaczymy, co my tu... Uch, jak... Mm, mm, mm. Mają trzech nobli, żołnierza i nekromancera, więc sześć za osiem mogą coś kupić, także kupią tego Demogrona. trzy, cztery, pięć, sześć i dwa miasta, które mają tutaj. A Cenwliku już nie mają, nie mają totalnej kontroli, mają tylko kontrolę, ponieważ i jest szpieg, i jak widzicie, i jest szpieg, i nie ma wszystkich pól zajętych, ale dalej pieniądze daje, czyli to jest trzy, sześć, siedem, osiem. Więc to są zagrane karty i kupią tego Demogorgona. Kolejna karta do zabijania kart z ręki. Ten kolor też za bardzo nie ten, bo to jest zielony, a u was te cały, cały, cały ten stół zielony, u was jest żółty. Coś jest nie tak z tą kamerą chyba, albo z oświetleniem generalnie. No a przynajmniej jest trochę bliżej tego, co jest faktycznie. I mają jednego, więc wystawiam sobie trupa. Żeby trupa sobie wystawić, położę sobie go z powrotem tutaj, tak. I dobieram do pięciu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I zobaczymy, co jest tutaj w markecie. Następny white.
Ile tutaj zostało trupów? trzy, sześć, dziewięć, dwanaście, trzy, sześć, dziewięć, trzynaście. Więc idą łeb w łeb, jeśli chodzi o wystawianie żołnierzy. Chociaż tych chyba więcej zginęło. trzy, cztery, pięć, trzy, nie, tyle samo nawet zginęło. Idą łeb w łeb ze wszystkim. Jack and Wire, Myconic Adult, dwa Weight i Etin. Czyli Etin na pewno pójdzie jako pierwszy i zabije dwóch białych. I sobie ściągną tutaj z swojego startowego. Jackalwere. Zrobimy Return one of your spies, żeby dostać plus dwa, plus dwa, czyli cofniemy tego szpiega z powrotem. A to dlatego, że będziemy mieć... Mamy dwa weighty i white'y i będziemy dwa, cztery, będziemy mieć sześć siły militarnej i będziemy mieć cztery, pięć do zakupu. Oczywiście Insane Outcast do Mizrimu. Czyli sześć siły militarnej. Co my z tym zrobimy? Możemy powyrzucać szpiegów, możemy pozabijać. Tak, wyrzucimy tych dwóch szpiegów stąd po prostu. I dwa, cztery, pięć. Jeśli chodzi o zakupy, weźmiemy Sukuba jeszcze jednego. W jego miejsce Cultist of Myrkul. Dwa influenza albo Devour this card at the end of turn, promote up to two other cards played this turn, czyli dwie karty może wypromować zamiast wyrzucając tą kartę z gry. trzy, cztery, pięć. Teraz tutaj, co my mamy tutaj? Standardowo Insane Outcast jeden, ale jest Mind Flayer, więc będzie można go zabić. O. O. No dobra. Najpierw zagramy Night Hack. Return one of your spies i dociągnij dwie karty, więc tak też zrobimy. Ściągniemy ze stolicy jednego szpiega, dociągniemy dwie następne karty. Mamy dużo pieniędzy. Mamy dwie kapłanki Lolth, mamy Nobla, czyli Mind Flayera będziemy pewnie potrzebować tylko do morderstw.
Teraz, teraz policzmy. Będziemy mieć dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Możemy cofnąć tego szpiega, żeby dostać siedem, osiem, dziewięć. Czyli starczy nam na tego Gazeta. I tak nam starczy na tego Gazeta. Więc najpierw wydamy sześć, tak? Czyli dwa z, cztery z kapłanek Lofa i dwa z naszych miast, którymi kontrolujemy, żeby kupić tego Grasta. Pozwala aż dwóch szpiegów położyć. Zobaczymy, co w jego miejsce wejdzie. Banshee za cztery. No nawet znamy Banshee, mamy gdzieś w deku. Czyli możemy jeszcze jeden wygenerować, co nam za dużo nie da. Hmm. Znaczy możemy trzy wygenerować, bo możemy cofnąć szpiega naszego. Ale my chyba nie chcemy cofać szpiega naszego. Mind Flayer. Ja zobaczymy. Mind Flayer, Devour a Card, czyli ten Insane Outcast. To on jest na ręce. I zabijemy, zrobimy Assassinate a Troop i zabijemy tego z centrum. Tak, zagramy to, żeby ściągnąć szpiega. Czyli ściągniemy z centrum szpiega, tylko tam mamy. Dostaniemy plus dwa, plus dwa. No i nasz double da nam jeszcze jeden influence. Czyli za jeden ze swoich siły militarnej postawimy tutaj jednego, za drugi postawimy tutaj, weźmiemy totalną kontrolę nad ceniłkiem. To nam punkt. I za trzy... Za trzy nie kupimy, ale za dwa kupimy Cultist of Myrkul. Weźmiemy go, zobaczymy, jak on zadziała. Na koniec tury dostaniemy oczywiście punkt zwycięstwa. Nie pięć punktów, tylko jeden punkt. Aż tak nie oszukujmy. Dobierzemy pięć kart. Raz, dwa, trzy, cztery. Trzeba przetasować, więc co tutaj do marketu dochodzi? Następny Jackalwere. Hmm. Dużo szpiegów. Trzeba będzie trupy wystawiać.
Pięć. Nie wiem, czy któryś, któryś ród czuje się na tyle mocny, żeby dążyć do jak najszybszego skończenia gry, ale jeżeli któryś ma, to myślę, że Menzo, że niebieski jest trochę wyżej. Zobaczymy. Co my tu mamy? Dwie kapłanki Lofa, jeden żołnierz. Możemy place a spy albo return one of your spies, recruit up to two cards, czyli za trzy lub mniej. Hazru i White'a moglibyśmy zrekrutować. No dobra, to zrobimy inaczej. Nasz Conjurer po prostu położy szpiega i położy go tutaj na Sen Wilku, żeby nie było totalnej kontroli. Teraz nasz żołnierz za jeden symbol. Postawimy go tutaj w Menzo. Gibbering Mother dostanie, położymy dwa trupy, więc jednego położymy w Menzo, żeby mieć totalną kontrolę, drugiego położymy tutaj, żeby oni dostali Insane Outcasta. I możemy kupić coś za pięć, bo mamy oczywiście z Menzo. A za pięć teraz chyba już trzeba patrzeć, co, co ma najwięcej punktów, więc weźmiemy tego Conjurera. On akurat pięć kosztuje, dwa punkty, trzy, jeżeli uda nam się go, jeżeli uda nam się go awansować. Dwie karty zostały. Co my tu mamy? Mamy wampira za siedem. Uu. Choose one. Supplant a troop albo promote a card from your discard pile, then gain one victory point for every three cards in your inner circle. To jest genialne na niebieskiego, ponieważ on ma już raz, dwa, trzy, cztery karty promowane. Więc ten wampir mógłby mu parę punktów zrobić. Trzy, cztery, pięć. Karty dobrane. Jeszcze na koniec tury oczywiście dwa punkty za Menzo, bo ma totalną kontrolę. Więc zabiorę mu te trzy i dam mu pięć. Co my tutaj mamy? Mamy Insane Outcasta standardowo. Mamy Vampire Spawn, co jest bardzo miłe. Mamy Orkusa, więc zjemy Insane Outcasta. No dobra, czyli wiemy mniej więcej, co zrobić.
Tak, wiemy mniej więcej, co zrobić. Eee, najpierw zagramy Banshee. Place a spy if another player's spy is at that site, gain trzy siły militarne, więc położymy swojego szpiega tutaj w centrum. Więc mamy trzy siły militarne i wykorzystamy to, żeby wyrzucić tego szpiega stąd. Więc mamy total control nad stolicą. I Banshee jest wykorzystana. Teraz zagramy Vampire Spawn, żeby dodać sobie jeden wpływów i cofnąć jednego szpiega innego gracza, więc cofniemy tego drugiego. Tutaj też będziemy mieć totalną kontrolę. Zagramy Orkusa, wyrzucimy Insane Outcast i teraz możemy zabić do dwóch, dwóch przeciwników. Hmm. Zabijemy jednego tutaj na House of the Legion, Scout Legion i zabijemy tutaj, tylko możemy niebieskiego, więc zabijemy go też. I teraz możemy dwóch sobie przywołać, więc weźmiemy dwóch swoich. Jeden pójdzie na House of the Scout Legion, a drugi pójdzie tutaj na Lacerlin. Zabezpieczymy tutaj. Więc to też zrobiliśmy. No i teraz mamy raz, dwa, trzy i jeszcze mamy jednego Nobla, czyli cztery łącznie. I cztery punkty dostaniemy na koniec tury. Więc za czwórkę kupimy to Banshee kupimy za cztery. Wejdzie za nią Death Knight. Supplant a troop, gain one V P for every five player troops in your trophy hall. Czyli za każdy pięć żołnierzy graczy, czyli bia-, biali się nie liczą. W tym wypadku raz, dwa, trzy, cztery, pięć i mamy cztery punkty, czyli damy jedynkę, weźmiemy piątkę. I lecimy z kolejną turą. Co my tu mamy? Kapłanka, Gibbering Mother, Ogr Zombie, Ghoul i Gabrezu. Hmm. Czy mamy coś, co chcielibyśmy pochłonąć? Za bardzo nie, chociaż tutaj Ghoul, Ogr Zombie.
Dobra. Najpierw ogr zombie. Możemy podmienić białego dowolnie na planszy, więc weźmiemy sobie tego, podmienimy, żeby mieć wejście do stolicy. No będzie szkoda, chociaż może ją? Tak, nie będziemy nic kupować. Glabrezu zagramy. Nie. Wyrzucimy Gibbering Mother, Mouther stali, żeby zapłacić i zabijemy dwie, dwie jednostki. Więc oczywiście zabijemy dwie jednostki z centrum. Więc nie ma już totalnej kontroli nad centrum. No i teraz mamy łącznie trzy, bo mamy jeden żeton i dwa siły militarnej. Dodatkowo Insane Outcast tutaj. Więc za dwa siły militarnej wejdziemy sobie do centrum z powrotem. A za trzy kupimy White'a, bo czemu nie? I w jego miejsce wchodzi Nalfeshnee. Trzy influenza i promote the top card of your deck. No, całkiem sympatycznie. Teraz co my tu mamy? Jest Insane Outcast standardowo. Dobra, czyli najpierw Ogr Zombie. Supplant a white troop anywhere on the board. Więc podmienimy tutaj, żeby mieć totalną kontrolę. Ach, chodź tu. Następnie... A, i dwa punkty zwycięstwa za totalną kontrolę w Menzo powinien dostać niebieski. Następnie położymy naszego szpiega właśnie w Menzo, żeby nie było tutaj tej totalnej kontroli. Zagramy Sukuba, wyrzucimy Insane Outcasta, żeby zabić jednego, położyć szpiega i zabić jednego trupa w miejscu, gdzie położymy szpiega, czyli ze środka zabijemy jednego niebieskiego. I mamy jednego Nobla, który da nam trzy łącznie. Mamy dwa żetony. Więc za trzy kupimy tego Kupimy Hezru sobie, czemu nie? I dostaniemy jeden punkt na koniec tury. Tutaj dojdzie Balor. Devour the card, a card in your hand to plant a white troop anywhere on the board, then deploy a troop. Czyli dwóch nam daje. I też sporo punktów. Każda karta, która jest droższa. Co my tu mamy? House Guard, Kapłanka, Jackalwere, Sukub i Myconic Adult. Czyli najmniej nam da tutaj House Guard tak naprawdę. Więc Sukuba wyrzucimy, w sensie zagramy. Wyrzucimy House Guarda. Ja pewnie idzie tutaj też na swoją talię. Położymy szpiega w centrum i zabijemy jednego żołnierza. Położymy standardowo szpiega też tutaj w cennik, żeby nie było totalnej kontroli. I mamy łącznie pięć, bo mamy jeden żeton. Insane Outcast idzie tutaj. I za piątkę możemy kupić tego Nalfshi, więc jak widzicie kupimy go, bo to dodatkowe punkty. Bierzemy pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nową kartą jest Etin, którego znamy. No i lecimy z, pomarańczo-, z turą pomarańczowych. Tu zrobimy sobie deploya. Albo promota może nawet zrobimy. Mamy jednego żołnierza, który jest zupełnie niepotrzebny. Grast. Możemy ściągnąć swoich szpiegów i podmienić tam jednostki, co jest ciekawe. Dwie jednostki to nam da. I tak też zrobimy, czyli zaczniemy od Grast, który pozwala nam return any number of spies to plant a troop at each of the refund return spice sites. Czyli mamy pomarańczowego jednego weźmiemy stąd i podmienimy tego tutaj. Lecą. I podmienimy tutaj też jednego. Bo czemu nie? Teraz zagramy Minotaur Skeleton, żeby trzech wyłożyć.
I to będzie raz, dwa, trzy. I teraz czy my chcemy coś tutaj? No tak, przydałoby się. Ale z discarda możemy promować, czyli możemy Insane Outcastów powyrzucać. Albo tego Sukuba, to są trzy punkty, jak go wypromujemy. Może Orkusa, to jest pięć punktów. Tak, szykujemy się, że następna tura będzie ostatnia prawdopodobnie, albo przedostatnia, więc mamy, mamy pięć. Tutaj jest siedem. Więc tak, Necromancera zagramy i on jest Promote Discard or a card from your hand or discard pile. Bierzemy discard pile i będziemy promować Orkusa. Bo widzimy, to jest pięć punktów na dziesięć, a liczymy, że za niedługo ta gra się skończy. No i następnie mamy jeden punkt siły i trzy, bo mamy dwa żetony, więc za trzy kupimy. Za jeden punkt siły położymy się tutaj. I za trzy kupimy tego Dero, bo chociaż nie, kupimy po prostu Houseguarda, bo tak, nie będziemy dawać nowych kart na, do wyboru. No i to jest tyle na ten odcinek. Ja myślę, że następny będzie już ostatni, zważywszy na to, że są cztery, czterech żołnierzy pomarańczowych tylko w barakach. Więc myślę, że to jest dwie tury, w zależności od tego, jak, jak karty będą dochodzić, czy będzie można ich sensownie zagrywać. Także mam nadzieję, że dołączycie do mnie na ten ostatni odcinek tej serii. Zobaczycie, jak będzie wyglądało podsumowanie punktowe w tej, zdaje mi się, że dość zaciętej grze, chociaż nie mam pojęcia, czy tak faktycznie jest. Tymczasem ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Ja byłem Zbajchu, to było Tyrants of the Underdark i mam nadzieję, że dołączycie do mnie w następnym odcinku. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!